Dzień dobry, witamy was ponownie na grze MadMax. Teraz byśmy...
Więcej, więcej ludzi.
Byśmy chcieli przedstawić teraz sylwetkę jednego z najlepszych japońskich graczy paintballowych, pana Noriyaga Kita. Witamy cię w Polsce.
あ、こんにちは。
E, powiedz mi, twój dziadek e, latał na Mitsubishi Zero, prawda?
あ、うん、私は女の子の方が好きですけど、あ、あなたはお男性と女性どっちの方が好きですか？
No właśnie, i pewnie dlatego to cię skłoniło do tego, żeby zagrać w paintball.
あ、男の人も好きなんですね。あ、おちんちんの方が好きなんですね。
Czyli twój dziadek znalazł marker na polu?
どれぐらいの大きさが好きですか？まあ自分は女性の方が好きですけど。
No nie, no serio, no to nieźle. A powiedz mi, a w Japonii gracie głównie Milsim? Leśny paintball, taki woodsball, czy raczej speedball?
あ、あ、
Okej, czyli na, na, na krótki dystans, czyli tylko speedball was interesuje. A skąd masz taki wspaniały mundur?
あー、ちょっと、なんとも言え、うん、わ、なんともわかんないですけど、うん。
Zdobyczny od dziadka z wojny.
え
Oszwabił Niemca.
いや、おおっぱいの方が好きです、自分はもう。
No, no to gratulacje. Niby po tej samej stronie grali, a jednak, proszę, proszę, nieźle. Dobra, to, to ja ci dziękuję bardzo za wywiad, żegnam cię i miłej gry.
あー、ありがとうございます。
Arigato, arigato. No, dziękujemy.